Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo u nas wieje. Bardzo, bardzo całą noc tak dawało, że naprawdę budziłam się cały czas. Te też obydwa moje... Gdzie ten drugi? Gdzieś tam zginął. No ty jesteś moja pięknisiu. Ten drugi bohater gdzieś tam przykryty też stękały całą noc, także no nieciekawie, nieciekawie. Ja chciałam iść na miasto, ale chyba sobie dzisiaj podaruję. Znaczy na pewno sobie podaruję, no bo mm-mm. To jest chyba nawet niebezpieczne.
So many questions that I wanna ask, but I can't find the reasons why.
Taka mała ciekawostka, kochani. Tutaj dobrze widzicie pestkę od awokado. Awokado, pestkę z awokado. Radka mama próbowała hodować awokado, wiecie, na wodzie, jak to się robi na wykołaczkach i ani razu się nie przyjęło. Włożyła w ziemię koło kwiata i po prostu pestka puściła korzenie, pękła i teraz już ma, wiecie, łodyżka wychodzi taka dosyć sporo, już prawie dziesięciocentymetrowa. Także pierwsze co zrobiliśmy, Radek przyjechał, jak zużyliśmy awokado dziś, wczoraj, od razu włożył do ziemi. E, także zobaczymy. Mama też hodowała, ale wystawiła na dwór i jej niestety zmarzły. Były już takie duże, piękne, piękne kwiaty. Także trzymajmy kciuki za naszego nowego domownika. Zostało mi z wczorajszego obiadu dosyć dużo tego kuskus, wiecie, z warzywami. Także tutaj sobie wrzuciłam kawałki kurczaka. E, I tak mi się przypiekają. Później dodam jeszcze cebulki, zaleję to pasatą. E, dodam też te wczorajsze warzywa, które nie wszystkie zostały zjedzone, bo Radek jadł kuskus, ale nie jadł warzyw niestety. E, I tak jak mówię, zaleję pasatą i później wymieszam z tym kuskus i obiad na dzisiaj gotowy. Pasata już dodana, warzywa wczorajsze, które się zostały, też już dodane. Także niech mi się to troszeczkę tutaj jeszcze, wiecie, ogrzeje, bo kurczak już jest zrobiony, teraz tylko niech mi się fajnie wszystko ogrzeje, przejdzie smakiem. I w ten właśnie oto sposób, kochani, nie marnujemy jedzenia. Powiem Wam, że trzeba wreszcie się ogarnąć, bo burdel w domu. Ja nie zrobiłam naprawdę dzisiaj jeszcze nic. Pogoda leje, na siłowni niestety nie idę, bo no bo nie, dzisiaj nie. E, także hmm, to już jest osiemnasta osiemnaście, no ale myślę, że jeszcze nie jest za późno na małe porządki. Prawda, Luniu? Nie jest za późno. Luniu, nie jest za późno. No. Dobra, myślę, że zacznę od kuchni, bo wygląda tu niestety tak, jak wygląda, także dosyć marudzenia, dosyć leniuchowania. W ten deszczowy dzień naprawdę odebrało mi to siłę. Biorę się za ten syf. Myślę, że trzeba zażyć jakieś e, multiwitaminy, także taką tutaj mam w domu witaminę C. Także dobra, bierzemy tą. Niechaj będzie, jakoś coś czuję, że potrzebuję witamin w tym takim okresie, wiecie, takiego przeciążenia e, wiosennego, przesilenia powinnam powiedzieć, także Taką chemią się dokarmię trochę, oprócz warzyw i owoców, które jem codziennie. Tutaj y, znalazłam ostatnio, przyniosłam takie paletki z pracy. My wiecie co, często dostajemy, tak, znaczy często, co jakiś czas są takie paletki z W siedem. Miałam ich nie brać, y, ale te kolory, no, przypominają, wszyscy wiemy co. Także wzięłam sobie i powiem Wam, one są takie jeszcze zafoliowane. Już miałam kiedyś taką paletkę, dosyć dobra była pigmentacja. E, ale je szybko wyrzuciłam z tego względu, bo wiecie, były takie otwarte niby w szufladzie i e, no i byle jak, no po prostu nie chciałam, żeby mi się to kurzyło i wyrzuciłam to. I teraz szukam właśnie na AliExpress takich paletek magnetycznych, żeby to, wiecie, te cienie wyciągnąć, bo one tutaj są normalnie na, w takim metalu. Ale wszędzie są takie maleńkie, takie kwadratowe, a ja chcę właśnie taką podłużną, żeby sobie móc włożyć co niektóre cienie, nie wszystkie, ale co niektóre, bo mówię, warte są one zachowania, także e, zrobię sobie. A powiedzcie, co myślicie o tych kolorach. Ten zielony tutaj dosyć interesujący jest, e, ciekawa jego jestem, ale mówię, właśnie muszę znaleźć tą paletkę. Zaraz może siądę i poszukam, jak jeszcze tylko mi w kuchni została podłoga do mycia i już będzie koniec, także będę mogła usiąść i poszukać e, tej paletki magnetycznej. No, można powiedzieć, że kuchnia ogarnięta. Wiecie co, cały czas nie daliśmy tego takiego, e, Jezu, jak to się nazywa, takiego wieszaka, co mamy z Ikea? Wiecie, to taki podłużny taki rak, co mamy do tego też doniczkę i kwiatka, także może dzisiaj Radka e, jakoś namówię, żeby to zrobił. No nie wiem, zobaczymy. No i świeczka odpalona tutaj, bo się staram świeczek już nie palić w salonie, znaczy staram, tak sobie dzisiaj powiedziałam, że nie będę paliła, także tak to na razie wygląda, aż jestem z siebie dumna, także czas się wziąć za salon, tam dużo nie ma, trochę kosmetyków muszę powynosić i z głowy. Hmm. Śpi mój maluch. Dopiero co skakał jak konik i przestał. Patrzysz na mnie? A? Patrzysz, tak. Oj, oj, oj. O, oj. Good boy. Uśmiech jest. Niedzielne śniadanie, kochani. Biała buła, pieczarki, jajecznica, na to trochę sera i trochę keczupu. Zapieczone. Polecam. Jolka G siedemdziesiąt osiem. Powiem Wam, moi kochani, że wczoraj i dzisiaj oglądaliśmy dokument na temat Madeleine McCann i nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Czy macie jakieś swoje zdanie? W ogóle pamiętam, że ona zaginęła w dwa tysiące siódmym roku w maju. Znaczy pamiętam, wiem o tym. Ona zaginęła w dwa tysiące siódmym w maju, a my w czerwcu żeśmy wyjeżdżali do Polski w dwa tysiące siódmym, trzynastego czerwca wyjeżdżaliśmy do Polski w dwa tysiące siódmym, a wyobraźcie sobie, do Anglii przyjechałam trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, czyli równo dziesięć lat powyjeżdżałam. E, tak, ale nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. W ogóle Ja przede wszystkim nie mam dzieci, okej, i tutaj może być fala zaraz krytyki, ale ja przede wszystkim nie zostawiłabym nigdy w życiu, bym nie pomyślała, żeby zostawić dzieci w pokoju, e, takie małe, trzyletnie i jeszcze młodsze, i iść e, jeść i pić alkohol do pierwszej w nocy. Nigdy w życiu. Jak jeździmy z Radkiem na wakacje często i często widzimy, że ludzie chodzą z tymi dziećmi, wiecie, to są też wakacje i te dzieci normalnie zasypiają, czy na rękach zasypiają, czy w wózeczku zasypiają, czy cokolwiek, czy obok na krzesłach, czy na sofach po prostu leżą i śpią. Dzieci się przyzwyczajają i myślę, że wolałabym robić tak, jeżeli już bym chciała bardzo wyjść, e, niż jeżeli zostawić dzieci w pokoju. Jeżeli już, nie wiem, nie, nie wiem, to bym zostawiała, została w pokoju. Po prostu nie wyobrażam sobie, jak mogli zostawić dziecko, ale no ale wiecie, no nie mi oceniać. Tragedia straszna, tragedia straszna i nie wiem, mam nadzieję, że się znajdzie, chociaż to już dwanaście lat, także, także nie wiem, oni są cały czas pełni nadziei, e, często też są oskarżani o to, że to oni zrobili, ale nie wiem, jakoś nie mam swojego zdania absolutnie na ten temat. Jedyne moje zdanie to jest właśnie to, że nie powinni zostawiać tych dzieci w pokoju samych. A wy jak myślicie? Napiszcie mi, jeżeli wiecie, o co chodzi, to napiszcie mi e, koniecznie. Radosław robi pizzę dla mnie, także najem się dzisiaj pizzy domowej, ale długo, długo już nie robiłeś, prawda? Dwa lata? Mm, a już mi się chce teraz, także już nie mogę doczekać pizzy. A, jeszcze wam chciałam coś pokazać. Czy może wam w ogóle nagrać zakupy z Polski? Hmm, może wam w ogóle nagram zaraz zakupy z Polski. Usiądę i może wam nagram zakupy z Polski, ale bym musiała się troszkę podmalować, a nie za bardzo mi się chce. Znaczy musiała, nie musiałabym. Ale wiecie, jak robię takie filmy, że tak powiem siedzone, to lubię jakoś tak troszeczkę inaczej wyglądać niż taka o, jak zawsze. Ziemia, kochani, jest w kuchni i cebulka też jest w kuchni. Także ja też jestem w kuchni. Wkładam tak jak twoi rodzice, oni mieli jedną koło drugiej, nie? Tak o, po prostu tak, nie? O.
Odwrotnie.
Co odwrotnie? Jesteś nie...
Ogonem w dół.
Tak.
No to mój obiadek.
Ogonem w dół. Ciekawe, czyim ogonem w dół. O.
Ciaśniej.
Ta ziemia jest trochę przemoczona.
No to dobrze.
I będziemy mieli swój szczypiorek.
Tak.
A później pójdę, wiesz co, po tą ziemię i zasadzę te kwiatki właśnie też.
A może te pomidory zasiejemy też?
Yy, no nie wiem, czy dzisiaj koniecznie. No zobaczymy jeszcze.
Hmm.
Więcej nie chcę dawać, bo ona też kilka razy i później trzeba ją wymieniać, nie? Także wiesz.
Hmm.
Ale...
A tu co mi rośnie? Tu?
Ja pokazywałam wczoraj, że coś sobie wymyśliłeś tak jak twoja mama, ale widzisz, twojej mamie pomogło, znaczy pomogło. Zadziałało, nie? A mama też chyba wsadzała właśnie do ziemi, mówiłam. I też jej wyrosło i miała nawet długo to awokado, tylko wyniosła na dwór i jej zmarzło. Właśnie nie pamiętam, co tam było, mówiłam twojej, twojej mamie, nie pamiętam, jakie było zakończenie, ale właśnie tak.
No widzisz.
Wyniosła na dwór i tam niestety zmarzła. Dobra, baba, idź jeść.
Nie, poczekam na ciebie.
Nie, ja poczekam.
Ty zawsze czekasz na mnie, to ja po ciebie czekam.
Nie, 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 nie. Idź i jedz. Radzio wziął i podopychał więcej, bo ja nie chciałam się bawić w ziemi, także zrobił tak. Już się nie mogę doczekać. Zaraz zrobię zdjęcie i będę patrzyła codziennie. Uuuu. Sama nie wiem, co jest lepszy widok, czy to, czy to. Głupia jestem. Oczywiście, że to. Wow. Co pies zrobi tu? Usłyszał piekarnik, tak? Usłyszał pies, że się piekarnik otwiera i zamyka. A. Mhm. Myśli, że coś skapnie, tak? A nawet drugi księciu nie wstał, tak? Nie, to nie dla was. Nie dla piesków pizza. O no, no. Ale będę jadła, aż mi się będą uszy trzęsły.
Pod warunkiem, że będzie ci smakować.
Na pewno będzie. Miam, miam. Bardzo pyszne mi zrobiłeś obiad. Dziękuję. Bardzo, bardzo dobry. Mm, mm, mm.
No to start.
Nawet nie wiecie, jak mi się chciało czegoś gazowanego. Także pijemy Pepsi Max. W miarę przestało padać, znaczy w miarę przestało padać, to wyszliśmy z psami. Ale zimno, wieje. Powiem wam, że po prostu jest tak nieprzyjemnie. Że szok. Szok, szok, szok. Trawy pokoszone wszędzie. Super. To już zaraz zaczną e, odrastać zielone, nie?
Już u nas na ogrodzie można kosić.
No, jeszcze poczekamy, nie ma sensu. Jeszcze wiecie, że ponoć ma w tym tygodniu spaść... O, zimno. W tym tygodniu ponoć ma spaść śnieg jeszcze. Także ciekawie będzie. A w Polsce dzisiaj, z tego co wiem, było dziewiętnaście stopni. W Krakowie chyba dwadzieścia jeden, a u nas sześć. O, nie zobaczycie, ale to drzewko jest takie piękne. To wygląda jak jaśmin. Pokażę wam z bliska. Patrzcie, jakie kwiaciory. Wow. Czy to pachnie? Nie, w ogóle nie pachnie, ależ cudne. Wow. No piękne jest. Ale nie piękniejsze niż nasza piękna magnolia. A jeszcze wracając do temperatury, tutaj zimno, zimno, ale już za czterdzieści osiem dni będziemy w gorącu i w ciepełku. I mam nadzieję, że na plaży. W maju powinno być ok. Teraz widziałam ode mnie menadżerkę z pracy jest na Lanzarote.
Jak powinno być ok? Na Kanarach zawsze jest fajnie.
Ja się cały czas boję.
Zawsze jest dobrze.
Boję się, bo wiesz, bo się po prostu boję. E...
Chyba że będzie huragan, tak jak na Teneryfie był, że balkony urywało.
Nie.
No.
Co to? Co to było? Ale dziwny odgłos. Jak duchy jakieś. Będzie ciepło, na pewno będzie ciepło, także już niedługo będzie maj i już niedługo będziemy lecieć na wakacje, ależ się cieszę. Jezu, to już zaraz, za półtora miesiąca, a ja nie schudłam ani grama. No może
Dwa.
dwa.
Albo trzy. O, zimno na maksa, no na maksa zimno, ale koniec narzekania, już jesteśmy w domku. Oglądamy do końca e, serial, oglądamy teraz Umbrella Academy. E, I tak jak się zapierałam, to któraś z Was napisała, że bardzo fajny serial i powiedziałam do Radka, znaczy Radek powiedział, dobra, chodź załączymy. I taki fajny, na maksa się wciągnęłam, fajny, podoba Ci się, Radosław, też?
Jest okej. No to spodziewałem się czegoś innego tak naprawdę. Spodziewałem, spodziewałem się...
A to Marvel też jest?
E, chyba nie.
Czy nie?
Chyba nie wiem. Ale spodziewałem się czegoś innego zupełnie. Myślałem, że to będzie walka e, superheroesów z, nie wiem, ze złem, a to jest walka między sobą tak naprawdę.
Znaczy ogólnie to tak bardzo mało walki, ale sam serial mi się podoba, także e, oglądamy to do końca, idę się kąpać, myślę, żeby zrobić jeszcze sobie jakąś maseczkę. I już się kończę, będę kończyła na dzisiaj, e, tak myślę, no bo rano trzeba wstawać do pracy, trzeba iść. A mój Radosław ma teraz trzy dni wolnego, znaczy na zależy.
Tak.
Ale tak ogólnie to zazdroszczę Ci.
Nie ma czego, kochanie, zasłużyłem.